Olimpijczycy to jedna z najbardziej emocjonujących gier z wykorzystaniem kart Grabowskiego Tabliczka mnożenia. Jest to gra na czas, na rywalizację, świetna do przećwiczenia najtrudniejszych przypadków tabliczki mnożenia. Oprócz kart do jej przeprowadzenia potrzebujemy specjalnych drewnianych pudełek dostępnych w oficjalnym sklepie kart Grabowskiego. Potrzebny jest także stoper. Wystarczy ten w telefonie komórkowym, ale użycie stopera sportowego będzie dla dziecka dodatkową atrakcją. Gra rozpoczyna się w momencie włączenia stopera. Zawodnik podbiega wtedy do stanowiska, gdzie przygotowano dwa pudełka oraz dwa stosy kart. Stos kart czarnych z działaniami i stos kart czerwonych z wynikami mnożenia. Gra polega na tym, aby jak najszybciej dobrać karty w pary, to znaczy połączyć działanie z wynikiem i umieścić po dwie karty w przegródkach pudełka. Po zakończeniu rozgrywki wyłączamy stoper, zapisujemy czas i przechodzimy do sprawdzenia odpowiedzi. W każdej przegródce powinna znaleźć się dobrana prawidłowo para kart. W grę Olimpijczycy dziecko może grać samodzielnie. Wtedy zapisuje swoje rekordy i stara się pobić swój najlepszy wynik z poprzednich rozgrywek. Można także grać rywalizując z drugim zawodnikiem. Natomiast w szkole doskonale sprawdza się drużynowa wersja Olimpijczyków. Do jej rozegrania potrzebne są dwa komplety pudełek, czyli cztery pudełka. Uczniów dzieli się na dwie drużyny, które ze sobą rywalizują. Każdy zawodnik podbiega do stanowiska i łączy tylko jedną parę kart, po czym wraca na koniec kolejki. Wygrywa ta drużyna, która pierwsza prawidłowo ułoży wszystkie karty w pary. Gra Olimpijczycy nie tylko dostarcza wielu emocji, ale pozwala jeszcze szybciej opanować najtrudniejsze przypadki tabliczki mnożenia.